Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek newsów ze świata gier. I w dzisiejszym odcinku, moi drodzy widzowie, pochylimy się nad grą Jurassic World Evolution dwa, której premiera, a raczej wczesny dostęp powoli się zbliża. Zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali, a gdy wbijemy cztery tysiące subów, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Tyle tytułem wstępu, życzę wam miłego oglądania, no i jedziemy! Jurassic World Evolution dwa to druga odsłona cyklu strategii ekonomicznych osadzonych w uniwersum filmu Park Jurajski. Za opracowanie tytułu odpowiada studio Frontier Developments. Jurassic World Evolution dwa to kontynuacja wydanej w dwa tysiące osiemnastym roku strategii ekonomicznej Jurassic World Evolution, której akcja została osadzona w uniwersum Parku Jurajskiego. Za opracowanie tytułu odpowiada doświadczone studio Frontier Developments, posiadające w swoim portfolio między innymi serię Roller Coaster Tycoon oraz Planet Zoo. W produkcji pojawiają się postacie znane w uniwersum. Wśród nich można wyróżnić Iana Malcolma i Claire Dearing. Bohaterom tych gło-, głosów użyczają aktorzy, którzy wcielali się w nich w filmach serii, to znaczy Jeff Goldblum, Bryce Dallas Howard. Podobnie jak w poprzedniej odsłonie cyklu, w Jurassic World Evolution dwa gracz obejmuje rolę zarządcy parku zamieszkanego przez prehistoryczne istoty. Do jego zadań należy pozyskiwanie nowych gatunków, dbanie o infrastrukturę oraz zapewnienie bezpieczeństwa tym, którzy ten park odwiedzają. Łącznie produkcja oferuje nam siedemdziesiąt pięć rodzajów dinozaurów, wśród których znalazły się istoty wodne i latające. Tym razem jednak park nie znajduje się na archipelagu Muertes. Zamiast tego gracze otrzymują dostęp do szeregu lokacji rozmieszczonych w różnych środowiskach. Oprócz tego produkcja wprowadza możliwość dostosowywania wyglądu poszczególnych budynków. Jurassic World Evolution dwa oferuje dwa tryby gry. Pierwszy z nich to klasyczna kampania fabularna, w której gracze muszą sprostać konkretnym zadaniom. Drugi, Chaos Theory, pozwoli otworzyć najważniejsze wydarzenia znane z filmowej serii. W Jurassic World Evolution dwa czekać będzie na nas, jak wspomniałem, jeszcze więcej dinozaurów, bo aż siedemdziesiąt pięć. Jeszcze bardziej żywy świat oraz zupełnie nowa kampania fabularna. <clears throat> Ta ostatnia osadzona będzie w filmowym uniwersum i pełna bohaterów znanych z dużych i małych ekranów, tym, którzy użyczyli, którym głosów użyczyli oryginalni aktorzy.
Poznamy wydarzenia zaraz po finale Upadłego Królestwa. Łącznie do naszej dyspozycji będą aż cztery tryby rozgrywki, a jedną z największych nowinek będzie jeden z nich, czyli Chaos Theory. Przeniesie nas do najbardziej charakterystycznych momentów znanych z filmowej serii Parku Jurajskiego i pozwoli nam zmienić bieg wydarzeń. Najwięcej czasu spędzimy jednak pewnie w trybie sandboxowym, pozwalającym stworzyć własny, perfekcyjny park. To tyle w dzisiejszej zapowiedzi. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej grze. Zachęcam Was serdecznie do dawania łapy w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, do stawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali, a gdy wbijemy cztery tysiące subów, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!